Cześć, siemano, ja jestem Candy i witam was bardzo, bardzo serdecznie w pierwszym materiale z gry Project Cars na moim kanale. Słuchajcie, ta gra jest produkcją, której wyczekiwałem bardzo, bardzo długo. Twórcy przekładali datę premiery <laughs> no wielokrotnie, ale na sam koniec w sumie zrobili nam miłą niespodziankę, wypuszczając ją nieco wcześniej niż ostatecznie zapowiadali. No i ja się oczywiście z tego powodu bardzo, bardzo ucieszyłem. Tak mi się śpieszyło z tą produkcją, że kurczę, nawet nie zdążyłem ustawić green screenu za mną i kamerki, dlatego też to w pierwszym odcineczku mnie nie macie, ale w drugim na pewno już wszystko ładnie będzie, jeśli chodzi o kamerkę. Słuchajcie, gramy na bardzo wysokich ustawieniach. Jeszcze nie ustawiłem wszystkiego na ultra, bo to będzie pierwsza produkcja, którą ogrywam na nowym swoim GTX 970. No i w sumie tak do końca nie wiem, na co go stać. A mam nadzieję, że na bardzo wiele. Jeśli bez problemu obrobi i też przy okazji nagrywanie i procesor, kolejny materiał już wszystko pójdzie na ultra. Tymczasem pierwszy odcineczek. Dlaczego mi ten świetny podkład muzyczny zniknął? Dajcie coś. Nowa gra.
This is your chance to follow in the footsteps of your favorite
Okej, never mind. Wszystko jest po polsku, oprócz tych dialogów, innych pierdół. No i tyle, o tyle dobrze. Imię. Candy. Game. Pseudonim artystyczny. O co? Jaki by tutaj wklepać? No Candy po prostu. X Candy. Proszę bardzo. Kraj, kliknij, by zmienić. Gram na padzie, to znaczy na padzie od Xa, ale też używam sobie czasem myszki po prostu do pomocy. Gdzie tu jest Polska? I am Polska. Numer samochodu. Mogę sobie wybrać swój numer. Chcę mieć numer 9, albo nie, 7, ok, dalej.
Now choose from one of the many starting points for your career. You can start in any of the available motorsports, and by competing successfully, you'll receive contract offers to participate in other motorsports.
Możesz rozpocząć grę w dowolnej kategorii sportów motorowych, a następnie dzięki sukcesom podejmować wyzwania w innych klasach. Ok. Czyli mogę cokolwiek chcę wybrać. No zacznijmy sobie po prostu od serii 8, od Cardstone. Po prostu. Nie wymyślając nic za bardzo. Ósemka.
Congratulations! A team is interested in hiring you as a driver.
Zespół jest zainteresowany zatrudnieniem cię jako kierowcy. Przeczytaj kontrakt i podpisz go, a będziemy mogli zaczynać.
Take a look at and sign the contract.
Cieszę się, że mogę wreszcie poznać. Twój agent powiedział nam o tobie i chcielibyśmy przedstawić ci propozycję dołączenia do zespołu Dark Riders w przyszłym sezonie wyścigów Card One. Po twoich wcześniejszych dokonaniach od pewnego czasu bacznie obserwujemy twoją karierę. Naszym zdaniem jesteś osobą, która potrafi wykorzystać cały potencjał naszego samochodu. Sheriff Card, liczymy, że będzie bla bla bla. Okej, podpisałem się.
Welcome to the world of kart racing.
This is where many successful racing champions started out, and a great place to learn the basic principles of competitive racing.
Aha, fajnie. <laughs> Rajd rozpoczynamy od wyścigu go-kartów.
You'll start out in a short national series, followed by the Entry Karts Championship.
No ale cóż, od czegoś trzeba zacząć.
Each round features a sprint race and a main race.
Kubica od tego zaczynał.
Points are scored by the top 8 finishers.
8 najlepszych kierowców.
Bonus points are awarded for fastest qualifying time and fastest race lap time.
W ogóle to wiecie, to będzie szał 125 cm go-kart.
The pit lane is open for refueling, repairs, and tire changes.
Ja pierniczę.
It's time to start your karting career.
Powodzenia.
This is your career dashboard.
Oto twój
Here you can read new.
Mogę robić w nim co chcę. Ustawienia samochodu. Zobaczmy. Stwórz nowe ustawienie. Co my tu mamy ciekawego? Wiecie co? Raczej nie kombinujmy za bardzo. Zaufam ustawieniom podstawowym i ustawieniom wstępnym. Fan art. Co tam jest? Missy Jade. Game jest pod dużą presją oczekiwań w tym sezonie. Ble, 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 ble. Kontynuujemy. Aha, kalendarz sobie wybieram.
The career calendar shows the championship.
Rozumiem. Pobieranie aktualności oraz wyników wyścigów. What the fuck? Mogę sobie to uruchomić? Card One UK Nationals. Proszę bardzo, spróbujmy.
Here you can see all the sessions that take place on this day.
Tu można sprawdzić wszystkie sesje odbywające się danego dnia.
You can only enter sessions that are part of your current sport.
Może rzucić w serii wyścigowej. Okej, to z tym raczej za bardzo nie mam problemu. Runda, wyścig krótki, ograniczenia serii. Nie możesz przejść tej sesji, ale mogę przejść tą. Długa sesja okrążenia. W ogóle też, kurczę, no go-kartami zaczynamy, bo tak tą grę się teoretycznie powinno zacząć z tego, co czytałem opisy. Ale jeśli będzie tutaj dużo wyścigów tych go-kartów, to ja sobie oczywiście pogram poza materiałem. I kolejny już drugi odcineczek na pewno będzie ze standardowych samochodów. No a teraz wprowadzeniem do gry, jeszcze wywalę tą mychę, bo ona tutaj na pewno troszeczkę przeszkadza. Wprowadzeniem do gry, kurczę, go-karty, może jeden wyścig go-kartami, a później jeszcze jakiś trening zwykłym samochodem sobie przejedziemy, bo ja naprawdę grałem 13 minut, przynajmniej tak gra im mnie poinformowała.
Okay, this is your first career race.
Candy Game, Shifter Card, wszyscy tu jadą takim czymś.
You can make any final adjustments to your vehicle setup, change.
Na torze, pewnie, że jestem. Mój pierwszy wyścig, jedź, monitoruj, edytuj konfigurację tuningu, wszelakie inne ciekawe rzeczy, po prostu jedźmy i zobaczmy. Gaz, gaz, o, widzicie moją stopę? Jazda, mam nadzieję, że automatycznie mi przynajmniej biegi zmieniacie. Poszedł, ruszyli, ja pierniczę, ojej. Tu się dzieje. Tu się wyrabia. Dobra, widzę, że mamy stałe ponad 60 nawet w pizdu mamy klatek, ale nagrywa 60 oczywiście. Będzie można bez problemu, wydaje mi się, zmienić na ultra wystawę. Ustawionka. Zobaczymy, jak to też będzie, jak będę jeździł samochodami, nie? Bo tutaj za dużo widzę, obrobić ten program nie musi. Wypad! Ile tych okrążeń jest? Można się zderzać o tyle dobrze, ale nie chciałbym wypaść. Te strzałki mogłem wyłączyć.
Pare, pa, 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 pa. Ej, ej, nie chcę ścinać. A ja bym chciał też sprawdzić jeszcze jedną rzecz. Dlaczego ta ciekawa gra mnie nie informuje? Zachowaj ostrożności. Wolny samochód. O co chodzi? Dlaczego wy mnie tak jakby... Dlaczego oni się tak dziwnie zatrzymali? Widzieliście to? Czas okrążenia został unieważniony? Meta. Ja nie chcę. Jaki czas okrążenia? No, dlaczego mi coś unieważniacie? Ej, ej! Okej. Coś się takiego ciekawego wydarzyło. Mam czasy unieważnione. Niesamowite. Na torze. Czas. Candy Game. Pierwszy. No proszę bardzo. No jestem pierwszy i koniec. Kontynuuj. W tym miejscu możesz sprawdzić wyniki wyścigu.
Here you can see the race results.
Pokazana jest kolejność kierowców wyścigu, a także liczba punktów uzyskana przez każdego z nich.
Drivers are listed in order of their finish positions, along with the points that each driver earned.
Jeżeli w serii przyznawane są punkty dla zespołu, również one pojawią się na tym ekranie.
If the series assigns team
Rozumiem, czyli że w pewnym sensie wygrałem. Przejdź do wyścigu numer 2. Prognoza bezchmurno. Wyścig 2, jedź. To będzie polegać raczej na jakimś czasowym przejeździe, tak mi się wydaje. Ej, no moment, no w końcu ja mogę jechać. Chyba za bardzo sobie to ściszyłem na słuchawkach. Wypad, co to jakaś wojna podwójna? Tylko z tym ziomkiem. O. Fajnie, po prostu jakiś zespół mi dał zaufanie na swojego go-karta. Ja myślałem, że Project Cars jest <laughs> świetnie. Ej, ej, nie, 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 jedziemy! A, ja pierniczę, masakra, nie będę pierwszy. Dobra, nie chciałem was zanudzać wyścigiem, drugim go-kartami, więc już praktycznie dojeżdżam. Jest meta tego drugiego wyścigu. Tutaj? O tak, dokładnie. Też sobie przy okazji. O, podgłośnie. Słuchajcie, to jeśli teraz nadal będą chcieli mi pakować go-karty, ja za bardzo nie chcę, ja chcę przejechać zwykłym samochodem, to albo sobie zmienimy rozgrywkę, typ wyścigów, albo sobie po prostu przejdziemy jakiś trening, pozwiedzamy traskę, a potem będziemy faktycznie kontynuować całą kampanię. Powrót do panelu kariery. Powiedzcie, że teraz będę mógł wybrać coś innego. Kalendarz, skrzynka odbiorcza.
This is where contract offers, invitations, and messages from your team will appear.
Co tu jest? Ekipy wyścigowej. Ok, witaj Candy, wspaniałe i zasłużone zwycięstwo. Nazywam się Pete, jestem twoim inżynierem wyścigowym. Niesamowite, cieszymy się.
This tab shows results from every motorsport
Wyścigi. Wyniki, sorry. Ogólne. Strona główna. Kalendarz. Pobieranie. Card Nationals. Znowu karty. Co to jest?
A zobaczmy coś takiego jak wróć, kontynuuj. Aha, nie, po prostu jadę kartami non-stop. Więc jeszcze jeden wyścig, albo trening. Czekajcie. Pojedynczo, weekend wyścigowy. O, zobaczmy sobie to.
Group race weekend.
Ja go karty, kurczę, przejadę poza materiałem, bo podejrzewam, że jakoś wam za bardzo się nie podobają, a po prostu wyścig sobie teraz pykniemy.
You can create your own single event with your own car and track selections, opponents, and conditions. Select and group race.
Ja chcę zobaczyć, jak to faktycznie wygląda. Dubaj? A dlaczego by nie? Może być w Dubaju. Albo jakaś taka bardziej... Nie no, w Dubaju będzie na pewno pięknie. I na pewno nie nocą. Jedziemy w Dubaju, tak jak było. Nie będę już szukał za bardzo. Dubaj, tylko coś z Dubaju. To, bądź też to. Długość, zakręty 12. Wybierzmy to i inny samochód. Co tu jest ciekawego? Kurczę, fajnie, że mam dostęp od razu do wszystkich. McLaren? Niekoniecznie. Albo ten. McLaren P1. Road. Ha. Wiecie co? Ja tu widziałem Mitsubishi fajne. To. Dlaczego mi te samochody się tak podobają? Nie mam pojęcia. Po prostu Mitsubishi 10 jest świetna. Ale nie, wiecie co? Żeby było troszeczkę szybciej, przejdziemy sobie to McLarenem P1. Start, a mam tu jakieś ustawienia, liczba przeciwników 19, tak? Liczba okrążeń 2, liczba rywali, rodzaj rywali identyczny, ta sama klasa. Ta sama klasa. Umiejętni przeciwnika. Dajmy na 40, żeby nie było bardzo źle. Rekordy to nie dla mnie. Start. Dubai Autodrome International. Też sobie myślałem, żeby po prostu nie pokazać wam wszystkich wyścigów. Zależy jak też chcecie. Piszcie w komentarzach, jak będę widział dużo łapek, dużo wyświetleń, to będzie więcej tych odcineczków. Ale myślałem sobie, żeby po prostu wam pokazać początek kariery, tak gdzieś potem środek i sam koniec, jakiś finał, jak sobie będę stosunkowo przechodził tą gierkę, ale wy fajnymi samochodami jedziecie. A ja startuję pierwszy, great! Jeszcze sobie przejrzymy jakieś zmiany kamery czy coś takiego.
Green, green, green.
Zielona flaga. A tu zmieniam. Tu, ojej! <laughs> Czekajcie, najpierw się muszę obyć ze samochodem. Hamujemy. Okej, ale tu jest wiele, wiele wskaźników. Masakra, co się dzieje? Ja to chyba pouruchamiałem jakoś dziwnie. Ej, ej, nie, nie, nie! Autokontrola w lewo. Mniej gazu. Mniej, dobrze. Tak ma być. Okej. No bez przesady, co się dzieje? Ja tylko delikatnie naciskam. Ej, no <laughs> chłopaki, nie obijajcie mnie tak.
Dobra. Jakby to wszystko wyłączyć? Bo ja tego nie chcę widzieć za bardzo. O, dzięki. O to chodziło. Dobra, bo ja to z automatu włączyłem. Luzik. Teraz możemy się ścigać. Przynajmniej mamy co robić. Bo ich dogonię wszystkich. Ej. W Pagani udupcyć. W Pagani ujebać. Stary. Co ty robisz? Ej, no nie no, ale on się ślizga. A tam nie macie jakiegoś systemu? Cudownego systemu, który wszystko jakby wybroni? Dawaj, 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 jedziemy. Widzę, że są minimalne... Wow! Ej, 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 ej! <laughs> Utrzymałem się poślizg, masakra. A, to jest bardzo realistyczny system jazdy i bardzo, umówmy się, wymagający, więc tutaj nie będzie tak prosto. Tak jak O, dobrze, że tu byłeś. Dzięki. Bardzo dobrze, że tam byłeś. No nie no, ale tym samochodem masakrycznie ja się muszę nauczyć jeździć. Jeszcze mnie obijają. To po prostu skandal jest. Wejście w grę. Ach, jasne, jak systemu sterowania się nie ogarnia. To było tak jak z Raid, z pierwszymi wyścigami na motocyklu. Po prostu ja tam kompletnie jeździć nie umiałem. To był skandal, co ja tam prezentowałem. Ale tutaj się super jeździ, tylko jeszcze bym musiał mieć większą przyczepność. By było naprawdę, naprawdę genialnie. Hamujemy. Okej, delikatnie, zakręt. Udało się. O, to chciałem. Wow! Co tu się dzieje? Pozycję mi pokażcie, to muszę patrzeć. Nie mówcie, że mam Ach, <laughs> jestem ostatni. <laughs> O. Boże. <laughs> Widzę gościa z tyłu. Nie dogonisz mnie. Nie. Na ostatnią O, masa. <laughs> Wow, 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 co się dzieje? A. Dobra. Nie będę ostatni. Tak być nie może. Chyba sobie zbyt jakby dobrych ziomeczków wybrałem, tak mi się wydaje. Tego karty na początek to jest faktycznie dobra <laughs> opcja. Naprawdę dobra opcja. Przynajmniej wygrałem dwukrotnie.
Chyba przesadziłem i to ostro. Na Pagani się oprzemy, okej. Świetnie, za to powinienem do... No bez... Powinni mi odebrać licencję w ogóle kierowcy rajdowego. To jest masakra, co ja tu robię. Faktycznie od podstaw powinienem <laughs> grać. Go-karty na początek. Klasycznie. I tak jak ma być. Dawaj. I też troszeczkę zmniejszę wymagania, bo najprawdopodobniej... O, finish. Najprawdopodobniej procesor nie obrabia. A karta graficzna sobie ładnie radzi. Dobra, słuchajcie, to tutaj taki krótszy pierwszy wprowadzający odcineczek. Tutaj sobie zakończymy. Ja poza materiałami, poza nagraniem przejadę tam troszkę tych sekwencji go-kartowych i spotkamy się w kolejnym odcineczku, w którym to już pojadę główne jakieś wyścigi samochodami. No zobaczymy i też wam opowiem, jak ta kariera się co nieco rozwinęła. A tymczasem mam nadzieję, że wam się podobało. Krótko, bo krótko, ale kolejny odcinek wkrótce. No zostawcie łapę w górę i widzimy się w kolejnym odcineczku. Cześć, na razie, pa.